Oferta specjalna. Piękne, komfortowo urządzone, umeblowane mieszkanie w apartamentowcu w Krakowie. Atrakcyjna lokalizacja. W pobliżu kryta pływalnia, korty tenisowe, klub jazdy konnej oraz malowniczo położony zalew. Aranżacja zaproponowana przez architekta może wprawić w zachwyt. Jest to mieszkanie czteropokojowe. W przedpokoju elementy kamienia, w kuchni wysokiej klasy gres, łazienka wykończona w najwyższym standardzie. Zabudowa kuchni z wyposażeniem AGD firmy TK Bosch Whirlpool. Zlew wykonany z kamienia. W korytarzu zastosowano inteligentny system oświetlenia pracujący w kilku programach. Na ścianach widoczne są płaskorzeźby. Zapraszamy do obejrzenia tego filmu, gdyż jest to oferta dla koneserów lubiących komfort oraz zacisze.